Tradycyjnie pod Tatrami spotykamy się w tym roku po raz 12 na konferencji użytkowników komputerów dużej mocy Akademickiego Centrum Komputerowego Cyfronet Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Te konferencje dedykowane są naszym użytkownikom. Chodzi o to, aby nasi użytkownicy przedstawili wyniki swoich prac, podzielili się z rówieśnikami, którzy wykonują podobne obliczenia na zasobach obliczeniowych Cyfronetu i też wspólnie zastanowili się nad nowymi problemami badawczymi, które chcą wspólnie później prowadzić w przyszłości. W tym roku konferencja ma dominujący temat, którym jest sztuczna inteligencja, czy ogólnie zastosowanie sztucznej inteligencji do analizy dużych zbiorów danych. I tutaj spotykamy się, mamy również dedykowaną sesję sztucznej inteligencji, gdzie użytkownicy, którzy wykorzystują zasoby obliczeniowe stricte pod kątem sztucznej inteligencji, będą pokazywać wyniki swoich badań i doświadczeń.
Na obecnym etapie rozwoju technologicznego pojawiły się techniczne możliwości rzeczywistych implementacji. To znaczy wydaje się, nawet jesteśmy przekonani, że zastosowanie metod sztucznej inteligencji w obecnych narzędziach informatycznych może dać efekt, który może być stosowany w życiu codziennym. Takim najmodniejszym, ale też i najprawdziwszym przykładem są pojazdy autonomiczne. Oczywiście trudno sobie dzisiaj może jeszcze wyobrazić samochód, który jedzie bez kierowcy, niemniej jednak ilość elementów wspomagania kierowcy różnymi inteligentnymi narzędziami, jak na przykład automatyczne parkowanie, czy na przykład ograniczanie prędkości, czy wręcz hamowanie, kiedy zbliżamy się do innego pojazdu. Jeżeli to ma być zrobione mądrze, inteligentnie, no to wymaga to jednak ogromnej z jednej strony bazy wiedzy, z drugiej strony niezwykle zaawansowanych algorytmów. To wszystko nazywamy metodami sztucznej inteligencji.
Nas interesuje kawałek sztucznej inteligencji związanej z grami, czyli uczeniem, jak należy zachowywać się w nieznanym sobie środowisku, jak podejmować tam sekwencję decyzji. To może być gra planszowa, to może być prowadzenie auta. W badaniach nad sztuczną inteligencją bierze udział zarówno informatyka, jak i matematyka. Informatyka dlatego, że Algorytmy dla sztucznej inteligencji są niełatwe w analizie i wymagają dużo informatycznej pracy, zarówno jeśli chodzi o teorię, jak i o praktykę. Do tego przydatna jest też matematyka, gdyż jest tam duży wkład teorii prawdopodobieństwa. Mnie interesuje uczenie agentów, którzy będą grali w gry, w tym właśnie szerokim rozumieniu, na przykład to mogą być gry wideo, to mogą być także gry polegające na przykład na prowadzeniu auta.
Oczywiście od lat prowadzimy takie prace. Tutaj trzeba zaznaczyć, że one dotyczą jakby dwóch głównych składowych, czyli z jednej strony algorytmów, z drugiej strony narzędzi sprzętowych. Ponieważ mamy tu do czynienia z ogromną ilością danych, w związku z powyższym akceleracja obliczeń, ona jest potrzebna albo w systemach czasu rzeczywistego, gdzie wymagamy bardzo szybkich czasów reakcji, albo też ilość danych jest ogromna. W przypadku systemów wizyjnych czasu rzeczywistego, a w przypadku pojazdów autonomicznych akurat tak jest, mamy do czynienia i z ogromną ilością danych, i z szybkim czasem reakcji. W związku z powyższym no, są to rzeczy niezwykle potrzebne. No, mamy tu pewne osiągnięcia. W tej chwili bardzo modna staje się współpraca z przemysłem, z gospodarką, no ale wiemy, że to są jednak dwa światy posługujące się innym językiem, innymi priorytetami. Niemniej jednak zawsze jest tak, że jest to wzajemne czerpanie z inspiracji, z narzędzi. Oczywiście powstaje pytanie, jak człowiek potrafi mentalnie zagospodarować te rozwiązania. No i to już jest kwestia też nie tylko szkół wyższych, ale i szkoły podstawowej czy średniej, żeby wyposażyć człowieka w taki imperatyw, że to są tylko narzędzia, które nie mają ograniczać naszego człowieczeństwa, a raczej go ubogacać.
W Laboratorium Akceleracji Obliczeń i Sztucznej Inteligencji w Cyfronecie swoje działania koncentrujemy na dwóch polach. Pierwszym z nich jest przetwarzanie języka naturalnego. Stworzyliśmy system do klasyfikacji i porównywania dokumentów w oparciu o zawartość merytoryczną tekstu. Robiliśmy również badania ładunku emocjonalnego tekstu z wykorzystaniem konwolucyjnych sieci neuronowych. Drugim polem jest analiza szeregów czasowych. Wykorzystujemy tutaj rekurencyjne sieci neuronowe. Tutaj to, co wyróżnia nasze działania, jest koncentracja na jak najkrótszym czasie odpowiedzi. Wykorzystujemy tutaj układy FPGA. Pracujemy nad systemem, który pozwalałby zmapować opis sieci neuronowej w wysokopoziomowym języku bezpośrednio do języku opisu sprzętu. We wszystkich naszych działaniach skupiamy się nad kompresją modeli neuronalnych i zużyciem energii. Uważam, że sztuczna inteligencja będzie zyskiwała coraz większą popularność. Od około 10 lat algorytmy rozwijają się w bardzo dużym tempie. Wielu naukowców na całym świecie pracuje nad ich rozwojem. W wielu zadaniach sieci neuronowe przewyższyły już możliwości człowieka.
Zespół, którym kieruję w Instytucie Meteorologii i Gospodarki Wodnej, zajmuje się numerycznym prognozowaniem pogody modelami konsorcjum Aladyn. Uczestniczymy w pracach konsorcjum międzynarodowego Aladyn, w którego w skład wchodzi 16 państw Europy i Afryki Północnej i staramy się dostarczyć codziennie jak najlepsze prognozy dla synoptyków i społeczeństwa w Polsce. Współpraca mojego zespołu z Cyfronetem to już ponad 20 lat historii. Najpierw wykorzystywaliśmy superkomputery w Akademickim Centrum Komputerowym Cyfronet do liczenia naszych prognoz. Następnie traktowaliśmy ACK Cyfronet jako centrum backupowe do naszych prognoz, kiedy już dostaliśmy własny superkomputer. A teraz współpracujemy z Cyfronetem w ramach wysyłania i dostarczania danych początkowych brzegowych z Meteo France do naszych prognoz codziennych.